Siemaneczko! Z tej strony
Werka, aferka.
Dzisiaj sprawdzę Robloxową wersję Shinkansen Zero, czyli gra z tym pociągiem, gdzie utknęłam w pętli i szukałam w wagonach anomalii. W Roblox gra nosi tytuł The Last Stop, czyli ostatni przystanek. I co tutaj mówi opis? Przejdź przez dwadzieścia pięć wózków albo wagonów w poszukiwaniu anomalii po drodze. Zwróć szczególną uwagę, ponieważ niektóre anomalie są trudniejsze do wykrycia niż inne. Tak więc zaraz to sprawdzimy, a ja przypominam, że jeżeli chcecie, żeby wasz nick pojawił się tutaj na filmie, to wystarczy, że będziecie subskrybować mój kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnego mojego filmu. Koniecznie zostawcie dużo łapeczek w górę, a w komentarzu wklejcie emotkę pioruna, bo ostatnio cały czas pada i są burze. Uuu, ta gra będzie po polsku. Rozejrzyj się, miej oko na wszystko, co się zmienia lub wydaje się niezwykłe. Wróć. Jeśli zauważysz, że coś jest nie tak, natychmiast zawróć. I następny koszyk. Jeśli nic się nie stało, przejdź do następnego koszyka, czyli wagonu chyba. Tutaj widzę, że mamy jeszcze jakieś twoje odznaki. siedem odznak do zdobycia, trochę jak w sąsiadach, statystyki. No nic, nie mamy żadnej odznaki, tak więc zaczynamy grę. Uwaga, uwaga. Nie wiem, co tutaj będzie mnie czekało. Słyszę pociąg, więc jest dobrze. Jesteśmy w domu, jesteśmy w pociągu Shinkansen Zero, tylko w wersji Roblox. Nie pamiętam, żebym wsiadał do pociągu. A, czyli ja się budzę w pociągu po jakiejś pewnie, nie wiem, imprezie. Zapamiętaj wszystko, co widzisz w koszyku dwadzieścia, niczego nie przeocz. Aha, czyli najpierw przechodzimy samouczek. Jeszcze nie możesz wejść w tę stronę. Okej, mamy siedemnaście rzeczy zeskanować. Najpierw zeskanowałam tutaj plakat jakiś metra. Tutaj jakieś śmieci leżą, ale o, można przybliżać sobie. Wow, wow, jaki zoom, zobaczcie. Co, co tu <laughs> co się dzieje? Pan Mietek zasnął tutaj w pociągu, a to chyba takie trochę metro jest, nie pociąg. Dobra, mamy plakaty z jakimś, nie wiem, make-upem, żeby nosić maseczkę. Tutaj co mamy? Coca-Colę jakąś mamy tutaj. A czemu nie mogę jej zeskanować? Może już się zeskanowała. O, siedzenia mamy też przeskanować. Tu jakaś, nie wiem, złowroga laleczka z klaunem. Osoba zaginiona, jakiś nubek zaginął. Tutaj drzwi mamy też zeskanować. O, na górze nawet, zobaczcie. Dobra, to zatrzymuje się. To tych wagonów jest dwadzieścia czy dwadzieścia pięć? Dobra, tutaj mamy gościa, który przez telefon rozmawia. Ej, ten plakat już tutaj był. O, no był. Better Call Saul, to jest taki serial, chyba na Netflixie też trochę go oglądałam. Dobra, tu mamy, co tu mamy? Coca-Colę tutaj mamy w puszkach, w kartonie. Kamerę, czyli kamerę też będziemy musieli tu zwrócić uwagę. Tu nie wiem, coś od prądu i tu pani z laptopem będzie, okej, czyli jak w pociągu w tym pierwszym wagonie. Czy mamy wszystko zeskanowane? Wszystko, możemy przejść dalej. Następny koszyk, czyli będziemy w dziewiętnastym? Nie wiem, czy to jest samouczek, czy już będziemy zaczynali grę? Chyba zaczynamy grę, bo czas mi leci. Dobra, mamy wagon numer dziewiętnaście, tu też się zmieniło.
Chwila, moment. Ten pan był po drugiej stronie, na pewno. Zobaczcie, plakaty też są po drugiej stronie, czyli to jest anomalia. Nie, to wszystko jest tak na odwrót zrobione. Dobra, czyli jeżeli jest anomalia, to zawracamy. Wiecie co, ja skanując tamte przedmioty, ja się totalnie nie skupiłam, więc pewnie będzie fail. Pytanie, czy mam ileś szans? Czy jeżeli popełnię jakiś błąd, to zaczynamy od początku? Czy nie wiem, jakiś duch mnie zaatakuje? Dobra, mamy tutaj pana Miecia, tutaj zaginął człowiek, może przyjrzyjmy się, co? Ostatnio widziany dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tutaj co, mamy ładną panią, która się maluje, maseczki, to, laleczka. No laleczka nie wygląda zbytnio przyjaźnie. Tak, ja już mam osiemnasty wagon? A tak, dziewiętnasty przeszłam, to się zgadza. Dobra, ten plakat zadzwoń do Sola, czyli do prawnika, najlepszego prawnika na świecie. Ten rozmawia przez telefon, jest taki zły coś, bo chyba nikt nie odbiera od niego. No ja tu na razie nic nie widzę. Skrzynka. Yy, chwila, a tutaj nie było takiego pioruna narysowanego? To chyba była taka skrzynka elektryczna, a tutaj jest, nie wiem, z wyjściem ewakuacyjnym chyba. Wydaje mi się, że jest to anomalia, tak więc cofnijmy się, bo wydaje mi się, że tam był taki piorun. A tutaj był jakiś taki dziwny znak wypchnięcia za drzwi. Zaraz sprawdzimy. siedemnaście, czyli to jednak to. Ej, podejdziemy i sprawdzimy. Popatrzcie, dobrze zapamiętałam. Takie małe szczegóły i trzeba zwracać uwagę. Ty co tutaj piszesz? Słyszałam coś. Słyszeliście to? Słyszałam, jakby ktoś w drzwi walił. Nie wiem, czy to była anomalia, czy nie. Tutaj ktoś w drzwi nawala. Dobra, czyli to na takie szczegóły też dźwiękowe musimy zwracać uwagę, ale jaja. Szkoda, że nie ma jakiejś postaci po drugiej stronie, to na pewno by była anomalia, ale ewidentnie to jest też, efekty dźwiękowe są tej anomalii. Tak więc cofnijmy się, bo wydaje mi się, że te, tego pukania nie było w drzwi, na pewno nie. Dobra, mamy szesnastkę. Sprawdźmy sobie, powiększmy sobie, czy tutaj się coś zmieniło. Chyba nie. Mamy plakat metra, mamy plakat metra, czyli tutaj ja muszę sobie trochę podgłośnić tą muzykę, bo chyba za cicho mam. O, teraz będzie okej. Dobra, pan chrapie. On ma w ogóle balonik, czy to jest taki, nie wiem, tobołek, ale to wygląda jak balonik z tego horroru, to! Dobra, mamy tą lalkę, tu jest wszystko okej. Ten nie może się dalej dodzwonić, plakat jest okej. Coca-Cola? Jest Coca-Cola. Yy, a ta kamera tak była na czerwono tutaj? Czy ja widziałam, tam się plakat jakiś poruszył, czy mi się zdawało? Nie wiem, tu cały czas przychodzę i są jakieś anomalie. A ty co tutaj piszesz? We must understand that sadness is an ocean. <laughs> Okej, czyli ona jakąś rozprawkę tutaj pisze. Nie wiem jak z tą kamerą, czy ona się tak świeciła na czerwono?
Wydaje mi się, że tam była taka normalna kamerka, to jest taka inna. To jest taka teleskopowa kamera, a nie taka, wiecie, obrotowa. To jest chyba anomalia, więc ja się cofnę. Mamy sporo tych wagonów jednak do przejścia. I uwaga, uwaga. Była to anomalia czy nie? Była, zobaczcie, była taka okrągła kamerka. <laughs> Czyli jak ja to zapamiętałam wszystko, co jest? Ja już tutaj jestem jakimś specem chyba. Dobra, tutaj plakaty są chyba ok. Nie wiem, czy ja mam zapamiętać ten tekst na tych plakatach? Mam nadzieję, że nie. Dobra, tutaj datę pamiętam. czwarty, dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ten sobie śpi smacznie. Tu laleczka jest na miejscu. Wagon piętnasty. Ten dalej nie może się dodzwonić, jest zły. Dobra, plakat. Coca-Cola. Nie ma Coca-Coli! Zamiast Coca-Coli jest żywe serce w kartonie, zobaczcie. I jeszcze bije. Serduszko puka w rytmie czacza, a ja się cofam do wagonu numer czternaście. O, i odznakę! Odblokowałeś ileś tam anomalii. Nie widzę ile, bo mi coś tam przysłania, ale mam odznakę kolejną. Dobra, wagon numer czternaście. Całkiem dobrze idzie. Oho, ja już widzę, co tutaj jest nie tak. Zobaczcie. Był czerwony tobołek, bo to wyglądało jak ten balonik z tego horroru to, a jest niebieski. Tak więc nie ma co przedłużać, cofamy się. Wagon numer trzynaście. Uwaga, uwaga, przybliżamy sobie. Kamera jest. Tobołek. Ej, też jest inny tobołek. Co tu się dzieje? On teraz nie ma czerwonego tobołka, tylko ma chyba jakieś robuxy tam narysowane? Chyba że to tak miało być. Nie, no na pewno nie. Czerwony tobołek miał. Na sto procent. Ciekawe, czy w jednym wagonie może być tylko jedna anomalia, czy może być kilka na przykład anomalii. No to jest anomalia. Czerwony tobołek musi być. Uwaga, uwaga, jest czerwony tobołek. Plakacik z metrem jest. Śmieci tutaj, są śmieci. Więc idziemy po kolei, sprawdzamy. Ten sobie tutaj śpi smacznie. Data się zgadza. Laleczka jest. Tutaj nie wiem, co ja miałam patrzeć, bo tu mi kazało zeskanować. Ten dalej się nie może dodzwonić. Wygląda tak samo chyba. Tu były te śmieci? Kurczę, nie pamiętam, czy te śmieci tutaj leżały. Coca-Cola jest tym razem, nie żadne serce. Sprawdźmy tutaj panią, czy pisze dalej swoją rozprawkę. We must understand, czyli to się zgadza. Czy coś słyszymy podejrzanego? Ja nic tutaj nie widzę, ani nie słyszę. Wydaje mi się, że w końcu trafiliśmy na wagon, gdzie nie ma anomalii. Albo jest, ale jakaś mega taka, wiecie, zamaskowana. Mi się wydaje, że nie ma anomalii, więc idziemy do przodu tym razem, wow! Uwaga, uwaga, udało się, mamy jedenastkę, super, więc nie pomyliliśmy się, nie było tam anomalii. Posprawdzajmy wszystko dokładnie, tu jest wszystko ok, pan sobie słodko śpi.
Data się zgadza. Wagon numer jedenaście, strzałki to... Oho! Czy wy to widzicie? Pan się tutaj uśmiecha, czyli się w końcu dodzwonił, gdzie miał się dodzwonić, bo jest szczęśliwy. Więc mamy tutaj anomalię. Coca-Cola na miejscu, zerknijmy, pani pisze dalej rozprawkę. Więc to jest anomalia. Pan jest za bardzo uśmiechnięty. Szkoda, że ten pan też nie jest uśmiechnięty, bo pamiętam w tym oryginalnym pociągu, jak jedna postać była uśmiechnięta, to te wszystkie postacie były uśmiechnięte. Dobra. Jaki wagon numer teraz? dziesięć. Może uda nam się przejść w końcu tą grę. Plakacik jest. Pan chrapie. Dobra, data się zgadza. Plakaty są ok. Laleczka nie mruga, <laughs> więc też chyba jest ok. Pan dalej smutny siedzi. Śmieci są, Coca-Cola jest, zadzwoń do Sola jest. Tutaj ta skrzynka pani. No pani dalej pisze swoją tutaj rozprawkę. Kamera jest normalna. No to ja nic tutaj podejrzanego nie widzę. To co, tuptamy do przodu chyba, nie? Ja nie widzę żadnej anomalii tutaj, więc lecimy do przodu. Wagon numer dziewięć. Uwaga, uwaga. Mamy dziewiątkę. Dobra, przybliżamy, patrzymy. Oho! Obowiązuje od stycznia, jest na czerwono. Niebezpieczna jazda, czyli jest anomalia. Ten plakat się różni tutaj. Więc co, zawracamy. On na niebiesku powinien być, to na pewno. Przejdziemy zaraz tą grę. Ale jak pominę jakąś anomalię, to to będzie fail. Naprawdę fail. Dobra, tu jest już normalnie. Miej bezpieczną jazdę. Tam wtedy było napisane, że niebezpieczna jazda. Tu jest ok, tu jest ok. Pan sobie słodko śpi. Jest plakat. Zadzwoń do Sola, Coca-Cola. Jak się zrymowało. Skrzynka, kamerka. Ty co tutaj piszesz? Dalej piszesz swoją rozprawkę. Uśmiecha się, ale może ona tak się uśmiechała, co? Nie widzę tutaj żadnej anomalii, więc biegniemy. W ogóle tu można biegać shiftem? Dobra, shiftem można biec. Ja nie wiem, co mnie jeszcze tutaj czeka, czy może mi coś strasznego tu nie wyskoczy, ale wydaje się na razie taka luźna ta gra. Uwaga, uwaga, wagon numer siedem. Du, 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 dum. Wszyscy są na miejscach? Chyba tak. Tak więc powolutku tuptamy i sprawdzamy. Tu są plakaty takie jak były. Ten śpi sobie. Tu jest ok, ta laleczka też jest ok. Zatrzymuje się na siódemce. Chyba tak miało być, nie? Tu nie było, że wagon numer siedem. Zatrzymuje się na siódemce. Ten dalej się dodzwonić nie może. Coca-Cola jest, sol jest, normalny. Kamerka. Pokaż tutaj tego laptopa. Dobra, piszę dalej swoją rozprawkę. Wydaje się ok. Nie słyszę żadnych podejrzanych dźwięków też, więc idziemy do przodu. Wydaje mi się, że nic nie było tutaj. Uwaga, uwaga, ósemeczka, nie, szósteczka. Tak, szósteczka teraz. Dobra, plakacik jest. Bardzo jakaś prosta ta gra się wydaje. Myślałam, że ona cięższa będzie. Dobra, tu nic nie widać.
Ten się dalej nie może dodzwonić, jest smutny. Śmieci leżą. Coca-Cola jest. Znaczek jest, kamera jest, pokaż laptopa. Ty dalej sobie tu piszesz, nic nie słychać, nic nie słychać też, nie? Za nudno mi, powiem wam. Nic tutaj nie widzę ani nie słyszę. Idziemy dalej. Ja chcę jakąś anomalię. Piąteczkę mamy teraz. Dalej nic? Ten śpi słodko sobie, może mi się coś zacięło, co? Taka jakaś dziwna gra jest normalnie. Hmm. Ja tu nic nie widzę, idziemy chyba... <gasps> Ja chciałam iść do przodu, a zobaczyć, co tu jest napisane. Że zaraz mnie coś zaciuka. Czyli co, cofamy się, tego nie było na pewno. Ja cię, że ja na to tak w ostatniej chwili spojrzałam. Ale bym faila miała. Który? Zauważono dwadzieścia anomalii, super. Wagon numer cztery, więc zbliżamy się już do końca. Uwaga, uwaga, oho! Czy wy to widzicie? Pani coś ma jakieś takie zbyt białe oczy. Chyba za dużo tuszu do rzęs sobie nałożyło. I aż oczy jej wyparowały tutaj. <laughs> Dobra, jest to anomalia, więc lecimy do wagonu numer trzy. No, super ta gra jest. Fajna, fajna, naprawdę. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Dobra, cofam się. Gdzie tu jest cofnięcie? Halo? Coś słyszałam, że się zbliża i się przestraszyłam. Jeszcze tych drzwi nie mogłam zlokalizować. Dobra, coś tam było strasznego, ale nie chciałam tego sprawdzać. Już jestem tak blisko. Dwójeczka, powolutku sprawdzamy. Ja już się trochę przestraszyłam tamtego wagonu. Co on ma tutaj? To to było? Było chyba, nie? Bo to śmieci są. No, coś tam światło nie działało ewidentnie w tym ba- w balkonie, w tym wagonie. Tu nic nie ma. Zerknijmy na tą panią. Chyba jest okej. Tutaj żadnego napisu już podejrzanego nie ma. Czyli trzeba najlepiej to dwa razy tak sprawdzać, co? Żeby nic nie przeoczyć. Powiem tak, ja tutaj nic nie widzę podejrzanego. Nic nie słyszę też podejrzanego, więc tuptamy do przodu. Uwaga, uwaga. Będziemy mieli jedyneczkę, jedyneczkę? Czy nie? Mamy jedyneczkę. Uwaga, zaraz dojdziemy do końca. Plakat jest. Pani jest normalna. Yy, to było pomarańczowe. I te strzałki były w drugą stronę, w tą stronę, do wewnątrz wagonu, a nie na zewnątrz. Dobra, jest to anomalia. To było na pewno na pomarańczową, a nie na taki morski kolor. Mamy wagon zero, uwaga, uwaga! Zaraz wychodzimy. I nikogo tutaj nie ma! Czyli to już jest koniec?
Ale szybko! Dotarłeś do the last stop, czyli do ostatniego przystanku. No to powiem wam, albo ja trafiłam na takie jakieś proste te anomalie, albo nie ma tutaj żadnych jumpscarów. No jedynie ten wagon, co tam się zaciemnił, był taki dosyć straszny. I się udało. Część druga wkrótce będzie! Uuu! No i takie gry w Roblox to mi się podobają i pamiętajcie, to jest za darmo. Tak więc jeżeli możecie, to podziękujmy tutaj wspólnie razem twórcy gry, żeby jak najszybciej też zrobił drugą część, bo ja już się nie mogę doczekać. Tu jeszcze możemy sprawdzić listę anomalii. Co jest tu tyle anomalii? Było sześćdziesiąt sześć anomalii? To mi się trzynaście anomalii tylko udało odblokować na sześćdziesiąt sześć? No to nie wiem, nagrywamy kolejny odcinek, żeby sprawdzić i odblokować wszystkie anomalie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. A ja na razie wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!